Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Kochani, przychodzę dzisiaj z króciutkim, szybciutkim filmem, ponieważ muszę się z Wami podzielić moim odkryciem. Odkryciem moim jest coś, co właściwie nie jest żadnym odkryciem. Teraz po prostu przecudnie pachnie nuta irysa. Mam tu dwa produkty irysowe. Stary, poczciwy Yardley, który do niedawna był za kilkanaście złotych i nikt go nie chciał kupić. Teraz zaglądam na Allegro po sto złotych. Czuję się za to odpowiedzialna, bardzo Was za to przepraszam. Już nieraz mówiłam, że te perfumy są tanie, okazuje się, że już tanie nie są. No i Prada Iris, ale powiem Wam, że ten chyba pachnie lepiej, bo Prada, yy, przepraszam, Infusion Iris ma tą taką frakcję świeżą, a ten od razu ma tą pudrową, ale wytrawną. I trochę retro. No, ten chyba pachnie jeszcze lepiej, więc muszę Wam powiedzieć, testujcie póki się da te irysy, bo jakoś aura im sprzyja. A jeśli macie jakieś swoje wypróbowane teraz nuty, które teraz świetnie pachną, to ja chętnie sobie o nich posłucham, poczytam. Napiszcie to w komentarzu. Jeśli na przykład znacie jakieś męskie perfumy z nutą irysa, które świetnie pachną, myślę, że tutaj do nich Dior Homme należy, ale przyznam się szczerze, nie mam ich rozpracowanych, więc a tam było potem tych flankerów i tak dalej, tam się dużo działo. Ktoś inny zrobił pierwszą wersję Dior Homme, a potem powstawały te kolejne. Niezła była ta wersja kolońska, więc myślę, że jeśli nawiązuję do tej wersji podstawowej, to też pachnie nieźle. Także proszę o Wasze głosy, co Was oczarowało, albo czy znacie jakieś perfumy z nutą irysa, na przykład macie w domu i macie je przetestowane, rozpracowane, to powiedzcie, czy one też pachną świetnie, te Wasze sprawdzone, przetestowane perfumy. Dziękuję za uwagę, życzę Wam wszystkiego pachnącego takimi nutami, jakie są Wam bliskie i jakie kochacie. Pa, pa!